Widziałem, że wybuchła opona i naprawdę to się zdarza. Patrzymy sobie po oponie. Zawsze na oponie jest napisana skala od ilu do ilu można pompować. Tutaj na tej oponce, no właśnie to nie jest tak. Patrzcie, tamten rower cienkie ma opony, nie? A ciśnienie do niego idzie takie jak do ciężarówki, jak do tira. Tam jest po osiem barów nawet bite. To chodzi o to, czym mocniej napompujemy oponę, ona ma mniejszy punkt styku, mniejsze opory toczenia, więc szybciej jeździ. Ale za to jak najedziemy na jakieś małe szkiełko, to w tym opona wybucha. A w tym opona co najwyżej się przetnie i zejdzie powietrze. Także też musimy o tym pamiętać, każda opona jest inna, tu będzie około dwa i pół do czterech barów pewnie. Tutaj na dwa, między dwa a trzy to będzie dwa i pół bara, taka oponka spokojnie wystarczy. Miękka opona gdzie powinna być? Na jaki teren, jak myślicie?
Gładki? Górski.
No właśnie, na góry, po lesie. Tylko też nie zostawiamy, żeby to taki flak typowy, bo to też się dobrze nie skończy. Obręcz na pewno oberwie swoje. Ale pompujemy tak, żeby opona pracowała. No i teraz byśmy spokojnie po lesie mogli jechać, bo opona sama w sobie już pracuje. Nawet jak nie mamy zawieszenia, opona pracuje, ona amortyzuje, ona, ona wykona swoją robotę. Ile mamy? Jeszcze nie mamy dwóch barów, także jeszcze śmiało można pompować. Ona do czterech spokojnie wytrzyma. Nie jest zepsuta. Ja ją, ja ją pompuję po osiem barów i jest ok. Nie wygląda najlepiej, ale mam do niej zaufanie.
A wybuchnie pan tą oponę?
<laughs> Nie, bo jakby wybucha, to uwierz mi, jest po bębenkach. To bardzo boli. Raz mi wybuchła na serwisie opona i to nie jest fajne. Tu możecie kręcić, regulować, tu możecie kręcić, regulować i śrubki.
No ale pan
Zabawa, proszę bardzo. Zobaczymy, co wyjdzie. Jak mi uszkodzicie rower, to będzie kaplica. Ma... Zabiję własną matkę, później jak gdzieś pojedzie. A my jesteśmy tutaj. Ze specjalistami. Rękawiczki masz? Masz, super. To teraz tak. Szmatką czyścimy sobie, kręcimy pedałkiem. Patrz, tak sobie trzymasz lekko, lekko trzymaj. O, widzisz tak, patrz, nie bój się. Tu, o, weź rękę. Żeby on sobie lekko pracował, wiesz? Żeby cały przejechał. I jest ok, jest wyczyszczony. Teraz bierzemy sobie oliwkę. Tu jest oliwka pod nogami. Już jest otwarta. I teraz powinniśmy na każde ogniwo tak nakładać. Po kolei. Ale to będzie trwało milion lat, więc sobie można przyłożyć w miarę równo i po prostu kręcimy lekko naciskając, to będzie zawsze leciało tak jak powinno. No kręcimy powoli. Czy do przodu? No trzeba trafiać, bo jak będzie, jak będzie taki hamulec jak tutaj, a kapniesz na obręcz, to masz po hamulcu. Nie zahamujesz, bo to będzie śliskie. Więc staramy się zawsze trafić do góry. O. Jest dobrze. Jest naprawdę w porządku. Okej. Teraz sobie zatrzymujemy. Oliwka na ziemię. Kręcimy z dwa trzy obroty do przodu. Do przodu teraz, żeby się koło kręciło z nami. I sobie rozkładamy tą oliwkę po całej zębatce. Kręcimy, kręcimy. Do góry, na dół. I teraz najgorsze. Kręcimy dalej. I teraz delikatnie, uwaga, wodę hamową. Teraz przykładamy szmatkę i znowu ścieramy nadmiar, bo będzie za dużo oliwki i będzie nam się kleić. I znowu delikatnie kręcimy. No, uwaga na palce, bo jak się tym ubrudzisz, uwierz mi, to ciężko schodzi. No, nabra, ja kurczę czasami mam tak, że ręce dwa dni nie mogłem umyć.
Tylko to jest ciężko do
To jest wszystko i to jest poprawnie nasmarowany łańcuch. I teraz ten łańcuch będzie mógł jeździć spokojnie.
Świętego Andrzeja, ale e, dojeżdżając do takiego skrzyżowania z drogą z pierwszeństwem, e, musicie bezwzględnie ustąpić pierwszeństwa wszystkim pojazdom, zatrzymują się. Tutaj u góry macie ten e, żółto-biały znak. Jaka to jest?
Ustąp pierwszeństwo.
Nie rondo. Rondo jest troszkę...
Ustaw się pierwszy.
Ten u góry.
Ustąp pierwszeństwo.
Ustąp pierwszeństwa to jest inny znak. Ustąp pierwszeństwa mamy tu.
Ale rondo to jest kółko z strzałkami. Aha, tu jest.
Tu mamy ustąp pierwszeństwa. Tamten znak to jest droga z pierwszeństwem.
Tam jest też rondo. Tam jest też rondo.
Tu jest rondo. Słuchajcie, jak macie taki znak, ale posłuchajcie mnie.